Oj, ale był ładny kleń, ale był. Tylko lekko poczułem tylko. Patrzcie, wziął jeszcze raz. No cześć, witajcie. Dzisiaj zabieram was ponownie na klenie. Tylko i wyłącznie z powierzchni, także standardowo. No i co mogę wam powiedzieć, no rzeka już zarosła dość, dość mocno. Także no trochę łatwiej jest rybkę znaleźć, bo widać te spowolnienia, te dziury, gdzie są między zielskiem, także jest trochę lepiej je namierzyć. No ale dużo miejsc już zarosło po prostu i nie idzie łapać. No ale nic, no powiem wam, że przed chwilą przyszła taka gruba chmura, pogrzmiało trochę. No ale zanim właśnie zaczęło padać, coś fajnego wpadło, także nie przedłużam, a wy oglądajcie. Jest, wziął. Jest. Dobra, jest pierwszy. Tylko to muszę teraz wchodzić do wody, żeby do niego dojść. Podbierak przygotowany. Miejscówkę pewnie poznacie. Poznajecie znaczy. A używam teraz przynęty Imago Lures. Za chwilę wam ją pokażę. Monster Mamba, jak się nie mylę. No chodź, Kleniuchu, chodź, chodź, bo tam wszedłeś mi wysoko. Wzięlicho. Ole, poszedł. O, ładny, ładny jest. Chodź, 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 do wora. Jest, mamy go. Ale kluseczka piękna. No melduje się pierwszy, czterdzieści osiem centymetrów. No zebrał bardzo ładnie na, na prędkości, także no dość mocno walczy, powiem wam, dziko, dziko. Zazwyczaj te większe jak ciągnę, to z początku powalczą, a później już tak się uspokajają, a ten widać, że cały czas dzikował. O, kluseczka piękności. A mówię, no, zaszedłem na miejscówkę w pierwszym rzucie i od razu strzał. Także jak wiecie, z tej miejscówki fajne pięćdziesiątki wpadły, także jeszcze tu porzucam. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś stoją. Dobra, wypuszczamy go.
A ja wam pokażę, na którą przynętę wziął. No płyń. Poszedł. Pięknie. Tu macie tą przynętę od Imago. No to jak się nie mylę, to jest Monster Mamba. No powiem wam, że on ma, no sześć gram na pewno ma. No powiem wam, że latak, nie wiem. Także bardzo fajnie go tam podać dalej. A właśnie miałem przed chwilą spław ryby, także rzucam, rzucam, zobaczymy. Jest. Ale uderzył. Ło. Jest, mamy. Ole uderzenie na petardzie. Drugi rzut w tym miejscu. I proszę, jest. Przeciągamy przez zielicho standardowo. Ale ładne branie, no. Na torpedzie. Ładna, ładna kluseczka. No. Podejrzewam, że około pięćdziesięciu albo pięćdziesiąt będzie. Standardowo to na zielska. Chodź, chodź, tu, tu, tu nie wchodź tam. Mówię, na agresji zebrał pięknie po prostu. Chodź, chodź, kolego. No nie, no pięćdziesiąt będzie. Albo, no mówię, albo w okolicy. No słuchajcie, to ma czterdzieści pięć centymetrów. No powiem wam, że branie petarda po prostu. No myślałem, że będzie około pięćdziesiąt, ładnie walczył. No ale jednak zmierzyłem go cztery pięć. Także dru- drugie branko. No miałem jeszcze jedno takie odprowadzenie, ale niestety nie pokusił się. Trochę już zaczęło wiać. Także będzie to utrudniać trochę, no ale nic. Działamy. No poszła. No to po raz kolejny Imago. No tutaj przeważyło daleki rzut, żeby właśnie to branko zrobić. Jest, wziął. Patrzcie, wróciłem w to samo miejsce w drodze powrotnej. No powiem wam, że się zbyt wiele nie działo. I mamy kolejną kluchę, ale powiem, że zrobiłem dziesięć rzutów, zanim wziął. Ale po raz kolejny Imago w akcji. No ładnie, ładnie. Nie, nie jest jakiś olbrzymi, ale podejrzewam, że czterdzieści pięć będzie miał na pewno. O, idzie licho, także powolutku. Idzie, idzie, idzie. Nie, podobny to do tego, co miałem wcześniej. A mówię, no jestem teraz w drodze powrotnej. Także dobra miejscówka, ale ale się zastanawiałem długo, ale biorę, to jest najważniejsze.
Sztuka numer trzy. Tak samo jak, jak pierwszy, czterdzieści osiem centymetrów, także fajna kluseczka. Branie petarda, no ale długo się zastanawiał, ale zastanowił się w końcu i zdecydował się, że tak, zeżre. Także i ma go po raz kolejny. Kluseczkę puszczam. No mówię, byłem w innych miejscach. Tak pozarastało po prostu, że już no nie dojść do niektórych miejsc. Widziałem też ładne kluchy, ale nie reagowały w ogóle. W międzyczasie też miałem dwa brania na cykatkę, no ale niestety żadnego nie wpiąłem. Także ten wraca do wody, a ja działam dalej. Dobra, poszedł. Pięknie. O, ale miałem branie piękne. Uuu. Rzucimy mu jeszcze raz. Jest, wziął jeszcze raz. Uuu, ale ładny będzie. To będzie gruba sztuka. Tylko że już, już od razu w zielsko wpłynął. Uuu. Chyba to szczupak. Mam nadzieję, że nie. Nie, nie widzę, nie widzę. Zaraz zobaczymy. Ale bije fajnie. Kleń, to duży kleń. Patrzcie, dwa razy tłuk. Teraz też zabrał pięknie. Poprawił dziad. No i spokojnie, spokojnie. Do wora, konia. Mamy go. Ole, klucha. Zostawiam, że ten będzie największy i miareczka pokazuje pięćdziesiąt, no ponad pięćdziesiąt jeden. Dwa razy brało, no ale powiem wam, że co za strzały, normalnie kosa. No ale jak widzieliście, rzuciłem pod nurt, także zwijanie było dużo szybsze. No i przy pierwszym razie branie pod samym brzegiem, przy drugim razie już ciutkę dalej od brzegu. No ale mówię, no strzały petarda po prostu, coś pięknego. Uwielbiam łapać z powierzchni, naprawdę. A cykadka w czarnym malowaniu, za chwilę wam pokażę. A kluseczka nie wraca do wody. O, płyń dziady. Poszedł, pięknie. No tu macie cykadkę, no jak widzieliście w poprzednich odcinkach, ta sama, tylko zmieniam kolorki. Tutaj macie akurat czarny. Także cztery centymetry, sześć gram. Zrobiła robotę. Naprawdę agresywnie wali w tą przynętę, jak nie wiem.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you.
Jest się, ole, o, to będzie ładna. Będzie ładna klucha. No, widziałem jak spod brzegu, pod samym brzegiem tam stał. No, o, o, to będzie, to już będzie duży kaliber, bo widzę jak na kij bije. Mocno. Jeszcze w zielichu jak zwykle zaparkował. No kolego, wypłyń, wypłyń mi z tego zielska. Tutaj go podejść. No. Chyba będzie duży kaliber. Tutaj podejść, ale jest tyle mułu, że strach wejść. Nie widzę cię, chodź tutaj. Chodź, chodź, bo cię nie widzę, panie. No, gruba klucha jest, no. Dobra, jest. No, stawiam, że ten chyba będzie większy niż poprzedni. Także za chwilę zobaczymy na miarce. No to ten mierzy pięćdziesiąt trzy. No powiem wam, że w drodze powrotnej o wiele więcej się dzieje. Teraz miałem właśnie przed tym braniem miałem jeszcze dwa odprowadzenia do połowy wody. No niestety nie wzięły. No ale ten widać było stał pod drugim brzegiem, aż fala szła i było widać jak zebrał. Także ile mówiłem? pięć trzy, tak? Także już, już coraz większy, coraz większy. Może zaraz będzie jeszcze większy. Porzucam to jeszcze, bo mówię. Miałem jeszcze dwa odprowadzenia, także może to się jeszcze tu wydarzyć. No płyń, płyń. Pięknie, poszedł. A, na kolejne branie na imago spod drugiego brzegu. Także rzucam jeszcze, bo mówię, no jeszcze miałem dwa odprowadzenia, także może być ciekawie. Oj, ale był ładny kleń, ale był. Tylko lekko poczułem tylko. Patrzcie, wziął jeszcze raz. O, nie wiem, czy to nie kleń czasem, tylko szczupak. Nie, kleń, i to ładny. Jedna kleń, ale myślałem, że może być szczupak. No ładny. Ale patrzcie, poprawił, no. Także bardzo mu się chciało go zjeść.
Ole, ole, kluseczka piękna. To jest torpeda. To już wam mówię, że jest grubasek. Dostał dziąsło. Gruby jak nie wiem, no. Mówię, no myślałem, że szczupak z początku, jak go zaciąłem. Chodź, chodź, chodź. Jest pełno zielicha, to lepiej, żeby on nie zaszalał za dużo. Jest. Ole kaban. No dobra, mierzymy klenika i powiem wam tak. sześćdziesiąt jeden centymetrów. No mówiłem wam, że będzie gruba klucha. sześć jeden, naprawdę już piękny okaz. Na dwa razy brał je, co, co się rzadko zdarza. Widać, że mu y, przynęta ten zasmakowała. A jak widzieliście, imago w akcji po raz kolejny. Także no, trochę zaczyna powiewać, trochę już gorzej się łapie. Ale rybki żerują. Powiem wam, że jak zaczynałem, to nie były tak aktywne. Tu proszę, teraz się odpaliły i gryzą. No mam jeszcze parę miejsc. No i tyle. Zobaczymy, co jeszcze uda się połapać. No zobaczcie, klucha wraca do wody. No ten grzbiet to jest po prostu potężny. No jest kabanek, nie wiem. Dobra, zobaczcie. Piękny. No spójrzcie, rozpadało się trochę. Kluchę wypuściłem. Chwilę połapałem i musiałem uciekać pod drzewo, bo mówię, to mam deszczówkę, ale nie chcę mi się wyciągać. A taka chmura widać ciemniejsza przyszła. Także mam nadzieję, że zaraz przejdzie i łapię dalej. Oczywiście poprawię to miejsce, gdzie mi ta duża klucha wzięła. I zobaczymy, czy jest kolejna. Zobaczymy, czy tam coś pływa jeszcze. Ale mówię, kończy, kończy się zielsko, jest fajny dołek. Także takie miejsca są najlepsze. No to ja w drodze do samochodu. No mam jeszcze, ja wiem, z dwa miejsca do zrobienia. Także jeżeli coś dołapię, to zaraz zobaczycie, zaraz po tym. No i powiem no tak. No dzisiaj imago mnie zaskoczył, naprawdę bardzo fajnie się na niego połapało. Na cykadkę też zrobiłem parę brań, nie wiem, cztery albo pięć. No ale niestety tylko jednego udało się wpiąć. No ale powiem tak, do, do momentu jak nie padało, było dobrze. Jak, jak przyszła chmura, zaczęło padać, jeszcze w międzyczasie też grzmiało. Tak koniec. No i teraz no idzie kolejna chmurka, także robię dwa miejsca i uciekam. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Trzymajcie się i do następnego.